Dobra, zaczynamy! Nasza ulubiona gra!
Stary dziad na koniu.
Stary dziad na koniu, Business Tour!
Patrz, jak festiwale obok siebie wszystkie.
No widzę właśnie, potężny potrójny festiwal.
Wow.
Najgorzej, że oni zaczynają, kurwa, no niedobrze.
Wow.
Dobra, uwaga.
Dobra, dobra, niech próbują.
No ale oni jak zwykle już źle, bo oni zaczynają, ale o kurczę, no dobra.
Już od startu mamy pecha.
Dobra, panie Plaga, dzisiaj koniec z przegrywaniem. Widać, że to jest dwóch gałganów, na pewno nie ogarniają, dobra? Taktycznie to robimy, patrz na to, od razu do Wenecji, widzisz?
Na pewno nie ogarniają. Pyk, Wenecja.
I taki podobny ruch, panie Plax, myk, myk, dobra?
Właśnie to.
Dawaj, wierzę w ciebie!
Dobra, ja tu rzucam. No spokojnie, Szanghaj.
Plaga! <laughs> Plaga, nie!
<laughs> O nie.
Nie odkupuj, bo chyba się nie opłaca, wiesz?
O nie.
Kurwa, gdzie on leci tam?
Masakra. Do Rzymu poszedł sobie na zakupy.
Niedobrze. Dobra, nie ma co panikować.
Ajajaj.
Oni mają...
Nie, jest okej.
Nie ma co panikować, co nie?
To rozpoczyna się mecz dopiero, wiadomo.
Dobra, nie ma co panikować.
Mistrzostwa luz, też stracił okazję.
Ta mistrzostwa to co gdzie zrobią w Rzymie? Ile to może być warte? Nic, tak mi się wydaje.
On nawet nie wie, gdzie zrobić.
Ach, w Rzymie, co amator.
Amator.
Przecież ja tam nie wejdę. Ja od razu, o patrz, tak to się robi, plaga, do Sydney.
No. O.
No a widzisz?
Elo.
Dobra, panie Plag, teraz dawaj, konkretny ruch, dawaj, dasz radę, wierzę w ciebie, panie Plag.
Dobra, lecę tam w Niemcy chyba, wiesz? O, cyp, cyk.
Cyp? Ach, szkoda, że, no dobra, niech będzie, nie jest źle, chociaż to nie jest najlepsza pierwsza inwestycja, panie Plag.
Trzeba zaczynać małymi krokami. Najpierw kuweta, a później jakieś miasto, no.
O, no dobra, zwróciło się to, szapoba, cofam wszystko, skoro się Cypr wrócił, ale Nowy Jork, panie, co pan robi, panie.
O, widzisz? Już się zwraca. No. No, widzisz? Nowy Jork.
Dobra, panie Plax, mamy, jest, no nie, no mogło być lepiej, ale o, jeszcze nie jest nic przesądzone. O, Kraków kupię, proszę bardzo, jaka inwestycja, no.
O, Kraków to jest giga inwestycja.
No, proszę, mogłoby się wydawać, że tak średnio, ale z drugiej strony trochę rzecz, a, ty, no dobra, czyli wszystkie te kupujesz, wyspy i wygrywamy.
Dupa i patrz! Gościu, normalnie wyspowy ten wygrana.
Wyspowy baron, no dobra, skoro tak. Nie, i nie kupisz, bo już ci zajął Nicę, no.
Wygrana, o nie, Nicea bezczelny. Pomylił wyspy, no, gościu.
<laughs> No już się zaczęło, co nie?
Kibel tam postawił, widziałeś?
Widziałem. Patrz, i jeszcze jak zwykle omijają Kraków, takie fajne miejsce.
Kibel w Nicei.
Ach.
Bezczelni są trochę, tak ci powiem.
Trochę tak, trochę na bezczelu robią to. O, nie, ale nic im nie improwuje. Nie, improwuje jednak coś. Kurde, Nowy Jork zimprowował i rzucił w ciebie, ale ham.
Oho.
Ham straszny.
Oho.
Dobra, nie szkodzi, ja Pekina se wmachnę, żeby być Pekin mieć, bo tutaj na festiwalu to najdużo, 210.
No ładnie. Ja tu Lion na duplecie, patrz.
No i ładnie, nareszcie jakieś porządne miejscowości, ja to widzę, panie.
Rozgrzewka. Oczywiście, że tak. Ja po prostu, wiesz, wiedziałem, jak przejść na spokojnie sobie mapkę. O, i teraz grenadynkę.
O, i Grenadę, proszę bardzo.
Najlepsza.
Dobra, jest git ogólnie, w sensie widzę duży potencjał w tym tęczu.
Jest git.
Fajnie, no i na Warszawę, i patrz, jeszcze we mnie w pomidorem rzucił ham jeden.
No. Ach.
No.
Weź w ogóle bezczelny jakiś pyk, masz pomidora.
Ta, na bezczelności. Na bezczelności to zrobił. Ham jeden. O!
O, bezludna wyspa? Przyda mu się.
Trochę git, ale trochę szkoda, że wiesz. Ale Mistrzostwa Świata, patrz na to, o. Dobra, gdzie robimy?
O, Kraków. Patrz jaki potężny.
Krakowie? Może...
No.
Ale do Krakowa nie wiem, czy będą ludzie wchodzić. No dobra, zrobimy.
Wiesz jak jest, no. Wiesz jak jest.
Może ktoś wejdzie.
Gdzie byś nie postawił, to nie przyjdą. <laughs>
No, <laughs> gdzie bym nie postawił, to nie przyjdą. No trochę w tym tęczu prawdy jest ogólnie.
Tak.
Kurwa, mogę pole kupić. Dobra, lepsze pole niż brak pola, jak to się mówi.
Tak się mówi.
Kupuję pole. Kupuję pole.
Patrz, ty, ksiop do Rzymu, no.
Do Rzymu, ale na szczęście już jest taniej trochę.
Ach.
W sensie nie tak drogo jak wcześniej.
Rozgrzewkowo.
Dobra, leć tam do Londyn teraz, dawaj.
No nie, nie, no. Spoko, nie ma problemu. Wezmę w Sydney sobie tam pobuduję.
Dobra.
3 domy.
Ulepszysz Sydney, no dobra.
Cyk, pa.
Myślałem też nad Sydney, myślałem, czy nie zrobić festiwalu, ale mówię sobie, nie, no dobra, to już zostawmy ten Kraków.
I jeszcze raz, pa. Pyk na szansę.
Co tam będziesz miał?
<laughs> Wybierz miasto do organizowania Mistrzostw Świata.
Uwaga!
Dobra, biorę ten Kraków, podbijam go, patrz.
To podbijaj Kraków, dawaj to.
Sio, 1,5 miliona.
Oh yeah, tylko że oni długo muszą iść, żeby tam wejść. No ale dobra, może wejdą jeszcze.
A, dadzą radę.
O, Wenecja, nareszcie jakieś dobre ruchy.
O.
Ja czuję potencjał w dzisiejszym meczu, powiem ci.
Tak. Kupił, co za złom.
Co?
Dobrze, nie ma pieniędzy, a całe kółko przed nim.
No i się rozjuszyłem.
Powodzenia, ziomek. Dał ci zarobić.
Co nie? Ta, dał mi zarobić. No ale Londyn to mnie... Ale nie ma pieniędzy, nie ma pieniędzy, jest dobrze, bo nie kupi Londyna teraz.
<laughs> No, zupełnie bez kasy jest. O, ten zapłacił, patrz.
No, nie kupi... O, ten zapłacił, bo się rozjuszył. No i do Rzymu, dobra, dobra.
O, koniec tego.
Musimy po prostu Mediolan im przejąć i wiesz, i będzie gitara, co nie?
Ta.
Mediolan im przejmiemy i będzie git.
Na luzaczku.
O,
Ja trochę pracowałem nad taktyką przez weekend, powiem ci.
ja se tu minę.
Trochę oglądałem mecze profesjonalne i mniej więcej wiem, jak już rzucać, żeby ograć ich.
O. No i se ulepszę Las Vegas, bo mnie stać teraz, proszę bardzo.
O. Pewnie, że tak. No. Ja tu proszę bardzo, Madryt im zwiedzę.
Ty Madryt, ale to nie, nie odkupuj, nie odkupuj, nie ma sensu.
Nie, nie, nie ma sensu zupełnie, to wiesz, ja tu tylko przechodem sobie, rozglądam się.
Tak, to nie.
No, podróż.
Patrz jaki ham, no nie wytrzymam zaraz, no nie wytrzymam.
Ech. Ale to jest ten bez kasy, więc jego nawet nie stać na podróż.
Ale będzie go stać, ale będzie na podróż, nie no stać, bo ma jakieś tam drobne, zobacz, widzisz?
Luz. A 200 trzeba chyba, nie? Nie 200?
No, nie, 50, 50.
A, no to i tak nic nie kupi. To on kupi za 100 dolców.
Dobrze, Sydney, to fajnie, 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 dziękuję.
O, witamy, akurat remont był.
Fajnie jakbyśmy na Mediolan teraz weszli i go tak zblokowali, to byłoby takie, wiesz, OP, co nie?
No, pięknie. No. Dobra, pogadam z moim reniferem. Słuchaj, Rudolf, na Mediolan.
Patrz jak na Paryż ham poszedł.
O, ten to może kupić.
No kupi, kupi, co nie?
No i kupił.
Kurczę, najgorsze jest w tym wszystkim tęczu jest takim, że on ten rąbany ten wykupi.
Ojej, też się spłukał.
Dobra, trudno, ja Hongkong wykupuję.
Dobra, Hongkong super. Na spokojnie.
Dobra, i dawaj teraz ty się ruszaj.
A pyk, Wenecja blisko było, no.
Weź to wykup może, żeby go zablokować.
Odkup ja co, mam kasę, nie?
Weź to odkup, to nie będzie.
On se teraz tak marzył mu się. <laughs>
No. Nie ma takiego wałka.
Ajej.
Rzuć go pomidorem, żeby wiedział, kto tu egzystuje.
Nie ma go. Oczywiście, że tak.
My kurwa, madafaka, ale go zrobiliśmy.
Który to? Obaj. Aha.
Co on teraz zrobi? Do Chicago?
No nic nie zrobi.
Nie chcę, nie, może sobie robić, no.
Chicago to u ciebie w domu.
Nie mamy Nelpolu. Taktycznie go to zrobiliśmy, powiem ci.
Nic z tego.
Mega, mega taktycznie to wyszło. No, o!
O, piękne mistrzostwa świata!
Króciutko!
<laughs> Mówiłem, że się uda.
No, dobra, dawaj go pomidorem. My, kurwa!
No.
<laughs> No.
Elo, sprzedawaj tam fanty, gościu. Wyskakuj z portfela.
<laughs> Puszczę jeszcze śmieszną minkę, żeby zadrwić z niego.
<laughs>
<laughs>
Ajajajajajaj. Oczywiście, że tak. Ja. Oj, teraz płaczemy, teraz.
O, nareszcie!
<laughs> Ojej.
Nareszcie los jest po naszej stronie, panie Plaga.
Ale toksyk, no.
No.
Na maksa.
<laughs> Sam zaczął te wrzucanie pomidorami.
Jest git, jest git. Tak.
Jakby sam zaczął tą bitwę.
Totalnie ich wina.
Ja nie chciałem się bić, a oni tak zaczęli.
Karma wraca, jak to mówią. Ja też pełna kulturka. Wjechałem na reniferze, mówię, święta się zbliżają, nie?
Dokładnie.
A tu patrz, bezczelni.
No, patrzcie, myślę, że jak zrobię hotel w Sewilli, to
No. Zrobili sobie spotkanie chyba, taktykę omawiają.
taktyczne spotkanie w Sewilli.
No, pewnie się zastanawiam, jakie kolejne ruchy zrobić.
Dobra, idę na szansę. Ciekawe, co tam będzie. Ochroń swoje miasto? Dobrze, ochronię. Lepiej chronić ten Kraków.
Kraków.
No.
Kraków jest piękny, trzeba go chronić.
<laughs>
Rzucasz we mnie pomidorem? Pana to, pyk do swojego Cypru.
O, znowu. No. <laughs> A, nie plaks.
<laughs> No.
Dobra, dobra, jest dobrze. O, do Pekinu jeszcze. Pieniądze, żeby mi zapłacili.
O, się. Ja nie mam pieniędzy w ogóle, jak to się stało?
No wiem, że nie masz, ale grunt, że ja mam dużo.
Do Liona.
<laughs>
<laughs> No ty to tam masz mega dużo.
O, na szansę. Ciekawe, co będzie miał. Uwaga.
No.
Wybierz miasto, które ma organizować Mistrzostwa Świata.
O, zabierze.
To gorzej, gorzej, bo w Warszawie pewnie będą.
Nowy Jork będzie pewnie. Nowy Jork, większy.
No. Nie, Warszawę zrobią.
A jednak Warszawę cyknął, no.
No, 2 miliony.
2 miliony? Trzeba im to zabrać po prostu.
Tam, dobra. Trzeba mu to zburzyć. Idź na szansę, zburz mu to.
No, ja dwójkę wyrzucę, zabiorę mistrzostwa, wiesz?
<laughs> Dobra, albo szansę i zburz mu tam tę Warszawę, niech...
Na luzie. Albo dwie opcje dobre, no.
No, dwie opcje są dobre, taka jest taktyka dzisiaj, pan widzowie.
To jest to.
Pan zastanawia się, czy kupić, czy nie, odmyśla taktykę, jednak kupił.
Kupił. A wyrzucał ostatnie pieniądze.
Ale miał taki, wiesz. Dobra, to może ja mu rozdupczę to, zobaczę.
Zastanawiał się. O, ty szansę ze zburzeniem jakąś.
Dobra, to weź to sprzedawaj.
O!
No sprzedam tam, co będzie tam chodził.
Sprzedaj tą Warszawkę, po co ci?
<laughs> A widzisz, co bych powiedzieć?
O, pięknie.
Dobra, rzucę w niego tym. Du, du, du. <laughs> I znowu się zaśmieję.
Oj, pyk, ucieknij z bezludnej wyspy. <laughs>
<laughs> Ale się zaśmiałem.
O, i myk tutaj do Krakowa. Dzień dobry, witam.
Dobra, trzeba ulepszyć. Ale nie masz pieniędzy.
Nie mam pieniędzy, ale posiedzę sobie.
Dobra, nie szkodzi. Co, pochilluj sobie, bombę i tak jest chronione.
No. Ta, za tarczą się schowam.
O, ciekawe, co teraz będą mieli.
On, tu szansa, uwaga.
Czy się zemszczą? O nie.
Jaki gość w ogóle, loser. Loser. Loser.
No, to się zrobiło śmiesznie.
Ach.
Patrz, oni tylko płacą, no totalnie robią to, co my ostatnio robiliśmy w meczu.
Totalnie.
<laughs> No.
No, się odwróciły role.
Dobra, to ja kupię to, proszę, Lion ci ulepszę troszkę.
Dzięki, dzięki.
Nie ma sprawy.
Niech wbiją, to sobie zarobię chętnie. Cyk. Na dublecie do Hongkongu, popatrz, hotel.
O, a ty proszę bardzo, o, Hongkong możesz polepszyć.
Cyk.
No i teraz to jest Królestwo Hongkongowe.
A. No gościu, ten zamek cały po prostu. I do Berlina, witam.
O, do Berlina, dobrze.
Działka jest moja.
Działeczka.
A, pięknie.
Takie rzeczy się zawsze szanuje. No, Nice, znowu chcę z tobą odzyskać te wyspy z jakiegoś powodu.
Niech se kupi. Nie ma problemu.
Z jakiegoś powodu cały czas o tych wyspach myślę, ja nie wiem, o co chodzi.
No bo on do Krakowa chyba planuje wpaść, wiesz?
Chyba do Krakowa, tylko jest już ze zniżką, znaczy podwójny czynsz tylko.
No.
Co to jest?
Tylko podwójny.
Uwaga, zobaczymy, co będzie miał. O kurde, a to farciarz to nie wygrał trochę życie z tym 25 tysięcy od każdego.
No. Ach, urodziny to urodziny, niech ma.
No, urodziny to urodziny, niech ma.
Ta, należy mu się po prostu.
Tak, dokładnie, niech zarobi troszeczkę.
O, pomidorkiem mnie obrzucił. Ja mu pieniądze, a on...
O kurczę, no niestety, tutaj aż. Dobra, ale coś może improwujemy.
O.
To co? Chyba...
Dobrze, dobrze.
To może tutaj. A, zbuduję sobie hotel w Krakowie, co tam?
O, Hotel Kraków? Oczywiście, że tak, bo patrz.
No, fajne miejsce, takie miłe. To se zrobię i ulepszę i jeszcze ci tę Wenecję ulepszę, żeby lepsze ceny były w Wenecji, co nie?
No tam z Nicei do Krakowa wskoczy. O, dzięki, dzięki. Zwrot inwestycji od razu, nie? O, do Las Vegas sobie podskoczę, tak o.
O, do Las Vegas, bo...
Zaczepnie, nie?
A, fajne, o patrz na podatek, <laughs> haha.
Fajnie.
Niech płaci podatek od swoich nieruchomości.
<laughs> Oczywiście. No.
Dobra, zobaczymy, co zrobi ten gałgan. A jednak Lion nie mógł się oprzeć jednak. To silniejsze od niego, Plaga, dostałeś pieniądze właśnie w tym momencie.
<laughs> Pięknie!
Zobacz, jaka dominacja.
I gościu sprzedaje domy, żeby to wyrobić, no. Kurde. Wreszcie się odkułem.
No.
A, czekałem na ten moment.
Nareszcie masz dużo gruby pieniądz, panie Plax.
Patrz, wszystko poszło.
No totalnie oni nie przemyśleli tej taktyki tym razem.
No, nie wyspani chyba są jacyś do tego meczu przyszli tak.
Ta, dzisiaj widać, że totalnie nie ogarniają. Amatorzy przyszli tutaj z zawodowcami chcą się bić.
<laughs> Chłop, ja tyle poradników obejrzałem, że nie mają szans.
Co nie? Ta, mamy mnóstwo poradników w Business Tourze obejrzeliśmy, więc to nie mogło się nie udać.
Ziomek.
I myk na wyspę.
Ćwiczyłem rzucanie kostką w domu, to już nadgarstek to normalnie mam wyrobiony.
<laughs> O, no i to rozumiem, Warszawę, kupuj tą Warszawę.
Dzień dobry. Oczywiście, że tak. No Warszawa, jasne.
Patrz na to, jakie ceny ładne, no.
A dom w Warszawie. Te, monopol milion.
Ja cię kręcę, ale ten na bezludną wyspę sobie posiedzi.
Mała miła.
Myślisz, że co, on go uchroni to?
O, niech se siedzi.
Niech se siedzi.
Sprawiedliwość cię nie ominie, gościu.
Kurde, szkoda, że Hamburg, bo to byśmy mamy już jakby tylko podróż miał, dużo menepolów możemy mieć, jak tylko podróż wejdę, co nie?
A. No. To prawda.
No, wydał swoje ostatnie pieniądze.
Możemy tu podziałać troszeczkę.
Niedobrze, i rzuca kostkami. Gdzie on teraz pójdzie?
O, no i koniec, skończyło się. Tak to jest, jak wydajesz pieniądze bezpomyślnie. Sprzedawaj teraz.
<laughs> Teraz sobie odkuj jakoś, no.
No. Teraz sobie odkuj. Tak to jest, kiedy nie myśli. Wydaje, no, Hamburg kupił, Hamburg sprzedał, no. Tak to jest jak...
Słabo to rozkminił, naprawdę.
No bo widać, że nie myśli w ogóle o pieniądzach, tylko o głupotach mu w głowie. A ja se kupię Londyn, żeby mieć już Menelpol tutaj jakiś mały.
Tak, tak. O, pewnie, że tak, na spokojnie.
O, dwa Menelpole, powiem ci. Jeden Menelpol i mamy winek, panie Plax.
Tak, na spokojnie totalnie, nie?
To co, Hamburg i ending chyba. Albo Hamburg, albo Szanghaj i ending.
O, ja w Hongkongu sobie tutaj posiedzę na zamku.
Dobra, to se tam posiedź na chwileczku.
Wiadomka, trzeba trochę odpocząć czasem.
O kurde, no i się rozjuszyłem.
Oj, Hamburg!
Hamburg zablokował.
Ajajaj.
Dobra, ale jeszcze Szanghaj też mamy Menelpol w sumie, więc luźno, luźno.
Dobra. Tak, na spokojnie. Jest szansa.
A zobaczymy co... Oj, na szansę, co on tam zrobi na tej szansie, zobaczmy.
Odda miasto?
Odda miasto, miejmy nadzieję.
No.
Idziesz na pole podatek, ale farciarz.
<laughs> Ale farcia, dwa pola se przeszedł.
On to... Ale farciarz życia. <laughs>
<laughs> Sprzedaję, bo nie ma na podatki.
Jeszcze musiał Paryż sprzedać, bo nie ma pieniędzy. No niezły biznesmen.
<laughs> O, dobry dealek, no naprawdę.
<laughs> O, a ja pójdę sobie też na szansę, bo dawno nie byłem. Udać na mistrzostwa?
No pójdź.
No dobra. No, a co będę tam się przejmował?
Pewnie, na chillu. Niech latają w samych gaciach.
Co? A no nie ma teraz miasta, co organizuje mistrzostwa. No dobra, to se posiedzę.
O. A, no widzisz.
<clears throat> Dobra, co masz na szansie tym razem?
Ja myślałem, że będziesz zorganizował. Chroń swoje miasto.
O, to dawaj Kraków może, żeby nam nie...
Ale Londyn, patrz, 676.
No tak, ale Warszawę... No dobra, jak chcesz, jak chcesz.
Wezmę Londyn, bo tam jest dobry a Sydney też był dobry w sumie.
To jest Sydney też był dobry pieniądz w sumie.
No wiesz, dwie ochronki w różnych miejscach to warto.
<clears throat> No.
O, Chicago kupił. Bezczelnie.
Kurde, no bezczelny. No ale dobra, o kurde, co on? Ale nie ma pieniędzy, nie ma pieniędzy.
Ej.
Tylko dawno na podróży nie byłem i boli mnie to, bo nie możemy tych monopoli sobie zrobić takich pięknych, co nie?
O. Jakiś urlopik myślisz? Co to?
No, przydałby się jakiś podróżik, żeby tam, wiesz, Szanghaj se zająć. Może, żeby tutaj Paryż se zająć, jakby jest kilka... Patrz, odkupił Gałgan jeden.
Co? Jak się spłukać z kasy?
Co nie?
Dobrze. Nie ma problemu.
No dobrze, dobrze.
W sumie, co mi tam?
Ale no tak trochę... Ja nie wiem, o co mu chodzi.
<laughs> Przyjdzie do Pekinu.
Musiałby mieć Madryt, żeby wygrać.
Przyjdzie do Pekinu, nie będzie go stać i będzie sprzedawał. Zobaczysz.
No pewnie tak to się skończy, zając jego mroczne inwestycje.
Tak się to skończy na pewno.
A i no dobra, to on se kupił, to ja zablokuję mu... O, proszę bardzo, Madryt. Żeby miał.
Ale on się musiał zdenerwować teraz. Chłop odkupił działkę.
No cóż, to trzeba było.
O, i do Sydney, cyk.
O, i do Sydney, proszę bardzo.
Proszę, jak hotelik postawił.
O, hotelik.
Jedna pod ochroną, druga z hotelem.
No i teraz to jest klasa 1,3 miliona w Sydney.
<laughs> Nice. Ziomek. To jest już killzone.
A i najlepsze jest to, że cały czas nam brakuje jednego Menelpolu i koniec.
Ale to nic, to zrobimy. 5 minut mamy na luzie.
Tak, myślę, że tak.
Wiesz, to jest wszystko do ogarnięcia.
Oni nawet nie wiedzą, co robić teraz, totalnie nie mają taktyki z tego, co widzę. O, do Wenecji jeszcze se pójdzie, zapłaci pieniądze, których nie ma.
Tak. No, tak jak mówiłem. Skoczy i będzie sprzedawał.
No musi sprzedać, no bo no niestety nie jest najlepszy w inwestycjach.
Ech. I tą grenadę, co ją kupił, teraz sprzedaje.
<laughs> Co nie? <laughs> No nie jest najlepszy w inwestycjach, trzeba przyznać.
No.
No.
Ale to miło, miło, że tak nas wspiera tutaj.
<laughs>
Naprawdę, fajnie.
O, do Dubaju jeszcze pójdzie, zapłaci trochę pieniędzy.
Na chillku.
No widać, że tak jakby swojski... O proszę, Szanghaj. Ojeju, czy to jest zwycięstwo przez potrójny Menelpol?
O. Potrójny menel, polelo.
Elo melo, chyba koniec.
Do domu, goście, mówiłem, że się uda.
Chyba ending. O kurde, wygraliśmy.
Ile hajsu? O, 9 milionów do 3 milionów, no, było ostro.
No, muszę przyznać, że tym razem poszło nam wyjątkowo bardzo dobrze, więc...
No.
Elo, elo!
Elo, elo!